Tak wysoka wygrana Bayernu no, raczej zaskakuje chyba cały świat piłkarski. Jakby e, zmiana warty, jakby to był taki sygnał do tego, że w tej chwili to Bayern jest na dobrej drodze, żeby dominować w Europie. Co ważne, to Bayern nie zrezygnował z szukania kolejnych bramek po zdobyciu pierwszego trafienia i to wydaje mi się jest klucz do tego zwycięstwa bardzo wysokiego dzisiaj, że, że Bayern grał o najwyższą możliwą wygraną w dzisiejszym meczu. No, wydaje się, że raczej losy tego półfinału już są przesądzone, bo przy jednej zdobytej bramce Bayernu w rewanżu no, raczej jest mało prawdopodobne, żeby Barcelona mogła strzelić pięć sześć goli. Bayern pokazał, że znakomicie broni całym zespołem, więc trudno sobie wyobrazić, żeby nagle jakąś Barcelona receptę znalazła lepszą niż inne zespoły w tym sezonie, które też no, odbiły się od Bayernu bardzo boleśnie. Barcelona chciała zagrać najlepiej jak, jak potrafią, ale Bayern po prostu im tego nie umożliwił. Widać było, że Leo Messi ma jakiś jeszcze problem, uraz, tak, to, to nie był Argentyńczyk, którego znamy z meczu na przykład rewanżowego z Milanem w Barcelonie i w rewanżu może grać trochę lepiej, ale to też chyba nie wystarczy na, na silny Bayern i no to chyba tyle, że, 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 że to Barcelona jednak trochę, że bardzo chciała, ale no dzisiaj nie byli w stanie po prostu zrobić więcej. Można się zastanawiać, czy ta formuła Barcelony, futbol, tiki-taka już po prostu no, troszeczkę się opatrzył kibicom, może znudził się piłkarzom. Oni w tym samym gronie już przez wiele, wiele lat są razem, grają, przebywają. To, to są naprawdę godziny, miesiące wspólne spędzone na, na boisku i poza, w autokarze, w samolocie. Może to, ta, ta formuła już się trochę wypaliła, może nie ma takiej już świeżości w ich poczynaniach. Oczywiście to są piłkarze, którzy chcą zdobywać trofea, ale może przyszedł taki moment, że, że, że ktoś znalazł sposób na Barcelonę, bo to wydaje mi się, to nie jest pierwszy raz, kiedy jakikolwiek zespół z Barceloną grał otwarty futbol i bardzo dotkliwie pokonał Barcelonę. Także to rzeczywiście może być taki, taki moment zmiany warty w europejskim futbolu.